Siema! Wiecie co, nie nagrało mi się odcinek z otwierania paczuszki, które miały być L P S, więc zaczniemy już teraz, bo już jestem zdenerwowana jednym pet shopem. To jest podróbka. Kurde, co to ma być? Ten nie miał być taki pet shop. Kurde, trafi mnie coś zaraz. Ale go przerobię. Będzie customem. Z jednej strony się cieszę, bo mam pierwszego pet shopa, którego przerobię jako custom. I tak, to będzie custom. Gównio. Głupie to to jest, kurde! A, czemu mi dali takiego brzydkiego pet shopa? To nie miał być taki pet shop. Ja jestem zawiedziona. Allegro to gówno, nie kupujcie tam pet shopów. Ja jak ostatnio kupowałam tam pet shopy, to tam były normalne, a nie jakieś takie cudaki. Co to jest? Co to jest? Powiedzcie mi, co to jest! Może komuś rozdam, jeszcze się zastanowię nad tym, więc jeszcze podmyślę nad tym, ale raczej go przerobię, bo to będzie mój pierwszy custom. Jej. <laughs> Więc kładę go tu i się kurde nie odzywać. Yy, znaczy jestem ogólnie zdenerwowana i poczekajcie, zaraz wracam. Okej, już jestem i to jest następny pet shop, proszę bardzo, piękny. Ale to jest pop ogólnie. Tylko trochę ma nierówne łatki. Trochę jestem zawiedziona. Ale, no ale jest popem. Nie wiem, jaką ma rurkę, bo tutaj nie widać, bo patrzcie, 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 głębiej się nie dało docisnąć tej głowy e, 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 osobek z Allegro. Nie kupujcie pet shopów z Allegro. Jedyny taki możecie kupić, który jest normalnym pet shopem, który jest całkiem ładny. No co to jest? Ała, aż mnie palec boli. <laughs> Co to? A, znaczy, oczka ma fajne, ale tutaj jest jedno nierówno zrobione ogólnie. Ale tak to spoko. Więc następne pet shopy, bo zwariuję zaraz. Kurde, możecie się pet shopy nie przewalać. Pam! Ale, ale ten jest też w złym stanie. Widzicie? Ma inny nosek niż to. I to kurde mnie denerwuje. Jedno oko duże, a drugie małe. No to jaki to ma sens, kurde! Ale, ale, ale... Osoby, naprawdę nie kupujcie za Allegro pet shopów. Kupujcie na Vinted, bo kurde trafi mnie coś zaraz. No co to ma być? To, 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 to jest podróba. To jest podróba. To jest podróba, tak? Super podróba. Naprawdę. Głupie to to jest. Nie wiem, co oni mi dali, ale jakieś totalne coś. Może ten pet shop akurat będzie ładny. Proszę, boski dogek. Dodżek. Ja tu widzę takiego diabła. Takiego diabełka. Ostrość. Ja tu widzę takiego diabełka. Jest w całkiem dobrym stanie. Główka mu się fajnie rusza. Fajnie, patrzcie. Przyjemnie. No i można powiedzieć, że po prostu go odłożę. I ostatni dodżek. Dodżek, dodżek. I też jest piękny. Cudowny. Też jest w dobrym stanie.
Tutaj ładne ma łapkę. Ogólnie są w dobrym stanie. Najbardziej te dwa, te trzy pet shopy są w dobrym stanie. Te trzy. Bo te to są komple- kompletne podróby. No co to jest? No powiedzcie mi, no co to jest? Ta, to, to co pet shopy? To są pet shopy. To, t, tych, tych, te, te pet shopy Chińczyki mogę, mogę uznać i będę w sumie oceniała pet shopy. Trochę będzie długi ten odcinek, ale tego daję dziesięć na dziesięć, bo bardzo ładny jest, piękny. Tego daję pięć na dziesięć, bo oczy są takie jakieś małe. U was widać, że w miarę duże są, ale jakieś małe są i mnie to denerwuje. A tego oceniam też dziesięć na dziesięć, bo jest cudny. No i ogólnie to wszystkie pet shopy. Te oceniam jed, y, jeden na dziesięć i tego też jeden na dziesięć. Ale ten jest najładniejszy. Znaczy ten też jest w miarę ładny, ale ten to żygam nim normalnie. Więc napiszcie w komentarzach, który wam się pet shop najbardziej podoba. Jeden, dwa, trzy, trójka głupia, cztery i pięć. I możecie wybrać. No to do zobaczenia, pa!